Witam wszystkich, tu blog odkrywcy. Jestem przy boisku GKS Rozbark w Bytomiu. No i chcę zobaczyć, czy są jakieś pozostałości po dawnym szybie, bo w tym miejscu, mniej więcej, który teraz pokazuję, mieścił się dawny szyb wentylacyjny Wetter, który został zlikwidowany jeszcze przed końcem II wojny światowej i kopalni Rozbark, czyli dawnej kopalni Hajnic. Na górniczych mapach szyb działał w rejonie kompleksu, właśnie tak jak wspomniałem, tutaj GKS Rozbark, gdzie znajdowały się dawniej pokopalniane hałdy. Ogólnie, jak powiedziałem, przed wojną został zlikwidowany, więc to już można powiedzieć prehistoria, więc trudno powiedzieć, co zostało później dobudowane, czy są jakieś pozostałości, czy to było z tego kompleksu, czy to było zrobione później, tego się już pewnie nie dowiemy. Aczkolwiek właśnie gdzieś tutaj ten szyb miał się znajdować. Może nawet tutaj. I teraz co ciekawe, bo jest tutaj klubowy budynek. No i on mi trochę nie pasuje na budynek klubowy. Powiedziałbym, że mógłby mieć coś wspólnego właśnie z tym dawnym szybem Wetter. Może i nawet budynek maszynowni. Oczywiście teraz czysto teoretyzuję, ponieważ nie mam wiedzy na ten temat. Zresztą wątpię, by ktoś mi na tą chwilę tutaj coś wyjaśnił. Natomiast tak jak mówię, ten budynek wygląda jak przemysłowy, a nie klubowy. Więc, a czy mógł być zaadaptowany właśnie z dawnego budynku kopalnianego na budynek klubowy? No pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Ale tu nie znajdziemy żadnej daty, tylko data i klub właśnie GKS Rozbark Bytom. No tak czy inaczej to taka jedna z ciekawostek związanych z kopalnią Rozbark, którą robię, oraz wszystkimi jej szybami. Tak więc pamiętajcie, był tu taki szyb Wetter, szyb wentylacyjny kopalni Hajnic, kopalni Rozbark. Ale to jeszcze nie koniec ciekawostek. W tym miejscu mieści się najprawdopodobniej schron przeciwlotniczy. Zresztą wejście sugeruje, że tak. Ten nasyp sugeruje, że tak. A więc najprawdopodobniej również była to część kompleksu tego dawnego szybu.
Niestety się tutaj nie przecisnę. A szkoda. Chętnie by się tam chciałbym dostać. No tak więc to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.